Emano lewa w górę. Ja jestem Fighter, a dziś zapraszam was do kolejnego odcinka z Mafii jeden. I dziś zrobimy sobie misję Szczęściarz. A, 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 U, A, I, E, I, E, I, E, E. Ej, ty, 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 a, ta, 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 ta. No i co? Ech, troszkę gorąco. Czyli napad na jedno koło, spoko. No cóż, niestety nie udało się. Czemu zawsze mi się włącza na automat? Jestem manuala zawsze. Upiję się jeszcze łyczka wody. Ech. Jakieś dziwne mam spadki F P S-ów. I to mnie boli. Bardzo. Bardzo, bardzo. <laughs> No, drifty, śmiksy. Ale się rozpędza. Szatan, nie kierowca. Ludzie. Spokojnie, tak bez kasku. <laughs> To górą. A, jakieś auto mi przejechało. Może, może żeście tego nie słyszeli. Co za kurwa de... Ej, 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 ej. Co za kurwa debile. I no, takie tam X D.
Here we are. Stop right here, Tom.
Muszę się tak ustawić, żeby od razu spieprzyć. Nie widzę innej możliwości. Przykro mi.
Okay. I stand out front.
Przykro mi.
You call from that booth. Say you want to talk to Sergio. As soon as I kill him, get in the car and wait for me.
Okej.
Sure thing.
Good morning. This is mister Mori Mariella Mariello. No. Koty psy barki what? Koty psy barki co? <laughs> Chusteczki nie chcę.
Yeah?
Mister Morello, please.
Z panem Morello.
Hang on.
Więc momencik. Son of a bitch.
I teraz okaże się coś strasznego. Pauli. Patrzcie.
Buddy, Mister Morello ain't here today. Try. Oh, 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 oh,
Jesus, Paulie! It isn't him! Paulie, move it! Morello isn't there!
Oh fucking shit. Go, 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 go. Pod furezą.
The guy you hit wasn't Sergio. Sergio wasn't there today.
Ah, hell. Now we're in shit.
We're going back to Salieri.
No, proste. To jest takie denerwujące. Oni sobie mogą mnie przesłuchać jak chcą, a ja nie. Bo nie. Proste. Tak. Co wybaczcie. Ale niektóre spra... Dude. Kur... Nie wyrobię się, nie ma takiej opcji. No. Raz. Zero. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Wiecie co teraz przeczytałem? Że ta fura ma na liczniku osiemdziesiąt tysięcy. Ja ją kręcę do osiemdziesięciu tysięcy na pierwszym biegu. Centralnie. <laughs> Nie, nie ławeczka. Dzięki. Nie babciu. Dead guy. Dead guy. Ogranicznik prędkości był pod F pięć. Jakieś dziwne zbadki F P S-ów, które nie są za fajne. <laughs> Bynajmniej dla mnie, nie? Ej, ej, kom, komputerku. sto osiemdziesiąt, mistrz iluzji. No, skręcaj, cabanie, skręcaj. Aaaa! Sorry, zio, ziomuś, nie chciałem. Dude. Mogłem zluzować, zostawiłem go na biegu. Dude. Dziękuję. Co teraz? Szczęściarz.
Don't worry about it, Tommy. It happens to everybody sometimes. Vincenzo and me have thought up a new plan.
Oh yeah.
Bill told us that Sergio has a mistress who he spends a lot of time with. He must be there today. Vincenzo has put together a little surprise for him. All we gotta do is put it on his car while he's inside enjoying himself.
That's right. All you gotta do is put this bomb right under his car.
Rypany katar.
Then you can just enjoy the show.
O kurde.
Sergio usually leaves at four, so hurry. This time it has got to work.
His mistress lives in a house in Oakwood. We'll know he's there if his expensive little sports car's parked out in front. Stick the bomb under it.
That sounds a lot better. I'll get going.
<laughs> Good plan, ja tam, cześć. No, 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 za jakąś broń. Czemu nie mogę? Dude. Dobra. Boże, komputerze. Nie buntuj mi się. Trzeba będzie postawić od nowa system, bo coś, bo coś widzę, że to tak nie, be, nie być. Dobre silniki.
I still gotta go to Vincenzo's for a gun.
Fuck my life. Jakie życie, taki rap. Hehe. Dude. Czyli przedtem tego nie mogę wziąć. Nie było mi dane. Proste. <laughs> Nie, no bo jestem mistrzem bagownictwa. Inaczej tego nie mogę nazwać, przepraszam za katar. Eee, komputerze. Przestań mi się bagować. No i spadają mi kurwa F P S. I wiem, że potrafię wciągnąć więcej niż te szesnaście F P S-ów. I ma się utrzymywać teraz stałe trzydzieści, bo inaczej będzie kara. Nie bij, daj karę. <laughs> Mm, mm. No, coś się potem zwolniło? Takie dziwne jakieś zbagowanie mnie. Oh, dude. Czyżby tu jechała policja? Oh, fuck shit, dobra. Redukcja. Lewy pas, gaz i płynę się. Nie przejmuj się i wrzuć go na wysokie obroty.
Coś tam, coś tam, kurwa, pamiętaj, jestem policyjny radar, chyba słabo się stara. Odskoczy żaden taran, kiedy zapierdala. Wara. Pierdalać z drogi, kiedy jadę, żeby mnie zatrzymać, musieliby zrobić blokadę, ja czuję to. Mm, Pierdolę ten silnik. Oh, dude. Nie lubię, gdy dźwięk odgłosy. Chyba. Tak, na razie na cicho po prostu, bo nie lubię dźwięku policji. Proste. Łatwo to jest zrozumieć. Chyba, no nie. Eee, fuck my life. Mm. Mm. Mistrz climbingu. <laughs> I am I am <laughs> master of the climbing. Ja czuję to za każdym razem, gdy nowa sytuacja podnosi. Ugh. Ciśnienie mi. Wara. O Boże, muszę tam objechać do... O Jezus, Joseph, Joseph. Czekajcie, bo tu już chyba się... Nie to. Hmm. Dobra. Czy ten tu wjadę? Wjadę tędy. Hehehe. No to mów mi wuju. Mów mi wuju, bo tędy dojadę, ty chuju. Hehehe. Ching, reloading, selecting, now. Sukwo.
There it is. Let's have a look.
A to jest moja... Ej, ty, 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 ty. Przepraszam, nakręcam. O, hamulcuj i zjedynkuj. Look out, I am out you. <laughs> Dobra, co mam zrobić? Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
Hey, you little bastard, what are you doing?
Jo. Ugh. Ah! Oh fuck, fuck, fuck. Fuck my sake. Off, dude. Zginęłem. Sergio uciekł. No nie, nie, nie. Gdzie jest mój ostatni autosave? O nie, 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 to tu sobie kończymy odcinek. Gdy podłożę bombę, spotkamy się w następnym odcinku. Także trzymajcie się, manko.